Dzień dobry, cieplutko Państwa witam. Nazywam się Dorota Haładyn-Biel i jestem jasnowidzem. Jasnowidzem, kochani, się bywa. To nie jest taki permanentny stan całodobowy, no bo to jest ogromny wysiłek, to wchodzenie w jasnowidzenie. Ale takim moim głównym zadaniem i tym, co kocham robić, to uzdrowienie drzewa genealogicznego. Ponieważ uważam, i pewnie się tutaj ze mną zgodzicie, bo to jest takie oczywiste, że dziedziczymy wszystko. I wygląd fizyczny, i talenty, i kłopoty, i zdrowie, choroby, łatwe życie w pięknym związku albo utrudnione życie związkowe. I to jest takie oczywiste, że jednak powielamy wzorce przodków. Wiele lat temu, czyli mniej więcej 14 lat, kiedy trafiła w moje ręce książka, która o tym mówiła. I opracowałam swoją autorską, nowatorską metodę oczyszczania tego drzewa. Pewno, że to jasnowidzenie mi pomaga w tym, aby prawidłowo zdiagnozować drzewo genealogiczne. Stworzyłam też swoje autorskie karty do tego, żeby zdiagnozować to drzewo, żeby poszukać tych podpowiedzi, co się tam u tych waszych przodków zadziało, co jest na rzeczy, jakie błędy popełniali, no bo ja od czasu, kiedy się tym zajmuję, mówię konsekwentnie, że człowiek jest istotą bezgrzeszną, że czegoś takiego jak grzech nie ma. Nie dajcie sobie wkręcić czegoś takiego, że grzeszycie, bo nie. Wy doświadczacie, macie doświadczać i popełniacie błędy i macie je popełniać, bo taka jest nasza ludzka natura. Pewno, że ta wiedza, to zdanie takie, że nie ma grzechu, może trafiając do osoby, która no, nie ma tej duszy czystej, czy czystego serca, może to opacznie zrozumieć, czyli mogę teraz hulaj dusza, piekła nie ma, bo to nie jest tak. Jednak trzeba się trzymać zasad, nie czynić drugiemu, co nam niemiłe i patrzeć na świat i na siebie z sercem. I wtedy ten świat byłby oczywiście lepszy. Więc nasi przodkowie błądzili, popełniali błędy. O niektórych wiecie, o innych zupełnie nie wiecie, no bo te przekazy różne. Ja pamiętam jako nastolatka, że babcia opowiadała różne rzeczy, ale no, nie chciało się słuchać, no bo młody człowiek miał całkiem inne pojęcie o życiu i miał swoje sprawy i nie chciał tej starszyzny w rodzinie słuchać, jak to kiedyś bywało. Wielka szkoda, dzisiaj tego bardzo żałuję, bo przecież te talenty jasnowidzenia, to ścieżkę duchową, jaką zaczęłam pewnie od łona matki, to jednak zawdzięczam też Tym rodowym powiązaniom, bo babcia była też jasnowidzem i pamiętam 40 parę lat temu powiedziała, że przyjdzie maszyna, która zabierze człowiekowi pracę. No i tak się stało, przez komputeryzację tak to się stało. Więc wielkim szacunkiem do przodków i wielkim szacunkiem do babci, ale to właśnie w pokoleniach mam te dary jasnowidzenia. W tych pokoleniach mam też tego naszego słynnego Zabłockiego, który wyszedł jak na mydle. I ja wiele, wiele lat w życiu wychodziłam jak ten Zabłocki na mydle. I moja córka Olga piękne zdanie powiedziała, że patrząc na moje życie już nie mam tej drogi mamy, która do momentu uzdrowienia sobie drzewa wychodziła jak ten przysłowiowy Zabłocki na tym mydle. Ja trafiam na ludzi i sytuacje, gdzie nie mogę powiedzieć, że wychodzę jak ten Zabłocki. Czyli mama oczyściła moje drzewo. Potrzebne mi są dane, czyli imię, nazwisko, datę urodzenia, miejscowość, w której człowiek mieszka, aby to drzewo zdiagnozować. I poprzez jasnowidzenie czuję. Jak odbieram telefon od Was, to czuję, natychmiast widzę, która strona gorzej funkcjonuje. Lewa strona to pokolenia mamy, czyli serce, trzustka, no wszystkie organy, które są usadowione po lewej stronie, a lewa strona pokolenia mamy odpowiadają za związki i za fortunę, za pieniądze, za majątek. Prawa strona to pokolenia ojca, wątroba, woreczek i prawa ręka, prawa noga, prawda? Wszystko, co po prawej stronie usadowione, ale prawa strona mówi o obciążeniach z linii ojca i wtedy uderza to też w związki, ale głównie w karierę zawodową. Czyli nasza ścieżka zawodowa gorzej się ma, jeżeli pokolenia ojca są trudniejsze. I ja, patrząc na człowieka, już widzę, która strona jest zaciemniona, po której stronie, czy po linii ojca, czy po linii mamy dziedziczy. Oczywiście oczyszczam drzewo z jednej i z drugiej linii, bo nie można zrobić czegoś, jedną stronę uzdrowić, a drugą zaniedbać. Ma być harmonia, prawda? Musi być jedno i drugie zrobione. Wiadomo, wasze dzieci mają inne drzewo, no bo przecież jeszcze ta strona współmałżonka. Jak sobie oczyścić to drzewo? No bo ja, tak jak wspominałam, mam tą swoją nowatorską, autorską metodę, która stawia ludzi na nogi i zmienia im los poprzez uzdrowienie, poprzez odpuszczenie tych wszystkich trudnych rzeczy, które były w tym drzewie genealogicznym. Ale wy też możecie spróbować sami, kochani. Jeżeli jesteście osobami, które wierzą i które się modlą, to możecie przemodlić to drzewo genealogiczne, mówiąc tak.
Uzdrawiam swoje drzewo genealogiczne z linii ojca i matki i trzeba 100 razy powiedzieć: wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. I ta setka musi być uzdrowiona od razu. Nie możecie podzielić tego na 50, powiem rano, 50 wieczorem. Albo modlę się za zmarłych z drzewa genealogicznego mojej córki czy mojego syna i podajecie imię, bo drzewo genealogiczne waszych dzieci jest inne. Więc tą metodą możecie spróbować uzdrowić drzewo i wiem, że przynosi to efekty. Możecie oczywiście nie tylko zwrócić się prywatnie do mnie z prośbą o uzdrowienie tego drzewa, ale ja też prowadzę w Polsce, w różnych miastach warsztaty dwudniowe, które oczyszczają drzewo genealogiczne. Oczyszczenie drzewa to proces. Czasem bardzo długofalowy. Nie od razu wszystko można zrobić. U niektórych to działa natychmiast, tu i teraz. Dzień, dwa i czują, że się dzieją zmiany. A niektóre osoby muszą trochę poczekać. To nie jest tak, że każdy ma tą samą miarę. Jedni muszą przepracować więcej, dłużej, doświadczać też. Ja nie jestem czarodziejką, że ja zabieram wam problemy i od dzisiaj macie pięknie żyć. Wy macie też zrozumieć, na czym polega praca z energiami, życie na ziemi, kim jesteście, więc doświadczacie. I to jest bardzo cenne, ale zaczynacie rozumieć, po co to doświadczacie i dlaczego tak się dzieje. Dla zrozumienia. Dlatego, że dusza musi pewne rzeczy przerobić, ale wtedy bardzo szybko się różne rzeczy dzieją, tak żeby po tym okresie takim różnym, kiedy borykamy się z losem, było już naprawdę dobrze. Zawsze was uczulam na to, żeby jednak żyć tak, żeby dać dobry wzorzec dzieciom, ponieważ dzieci czerpią z nas, a te nasze wszystkie przewiny, te nasze błędy będą w te dzieci uderzały wcześniej czy później. Dlatego tu i teraz, dzisiaj pracujemy na to, jak będą żyły nasze dzieci, co osiągną i jakie będą miały podejście do świata, do siebie, do ludzi, do zwierząt. To wszystko jest ze sobą przepięknie powiązane. Przecież wiadomo, że nie żyjemy w pustce, tylko w kosmosie i ta harmonia kosmiczna jest nam tutaj na Ziemi potrzebna. I zwierzęta są potrzebne, i natura. Czy Ziemia byłaby piękna bez zieleni? No nie. Więc musimy żyć w wielkiej symbiozie. Więc jeżeli nie będziemy krzywdzić siebie, to nie będziemy krzywdzić ludzi wkoło.
Nie będziemy zwierząt krzywdzić czy niszczyć natury. Zobaczcie, inaczej ten świat dzisiaj wygląda. Więc zadbajcie o to, żeby to wasze drzewo genealogiczne podniosło te wibracje. Ja wam dam piękny przykład. Przykład pana, który zwrócił się do mnie z prośbą o pomoc, żeby to drzewo genealogiczne zrobić, ponieważ męczył się bardzo. Mówi, że on już 20 lat nie wstawał z uśmiechem na usta, że żona już dawno odeszła, że mama jego została sama, jak on miał 3 miesiące i nigdy nie weszła w żaden związek, że córka jest dość lekka w tańcu, że syn właściwie jest w więzieniu. Niech pani ratuje, bo to życie nasze dramatyczne. No i ja zdiagnozowałam klątwę od kobiety i on powiedział, że się wszystko zgadza, ponieważ wiele lat temu, na początku XX wieku, jego prapradziadek kupił ziemię, która była obłożona klątwą. Nie wierzył w to wszystko, co w tej okolicy mówili, że lepiej na tej ziemi nic nie robić, bo przekleła hrabina ten dom, tą posiadłość, ponieważ zabrano jej to siłą. On w to nie wierzył i kupił to. No, dość szybko odszedł, ponieważ upadł w lesie, sparaliżowało go i żaden lekarz nie umiał mu pomóc. I potem te historie rodziny były bardzo trudne. I on mi to opowiedział i mówi, to ja jutro do pani przyjdę. I ja, słuchajcie, wiedziona instynktem, intuicją, tym byśmy powiedzieli darem jasnowidzenia, weszłam sobie w tą energię tego mężczyzny i zaczęłam myśleć o tej sytuacji. Przyszło mi do głowy, aby przemodlić tą hrabinę, czyli pomodlić się za nią, zwrócić się do Boga o to, aby jej zostało odpuszczone to, co zrobiła, czyli przekleła czy obrzuciła klątwą osoby, które kupią tą ziemię, kimkolwiek by były, na 7 pokoleń i faktycznie to zrujnowało życie tych ludzi, zupełnie niewinnych. I słuchajcie, przemodliłam to i rano o 8 telefon. I ten pan mówi do mnie, co pani zrobiła? Więc ja się najpierw wystraszyłam. Ojejku, co się stało? On mówi, ja po 20 latach pierwszy raz wstałem z uśmiechem, z radością w sercu. A ja jeszcze drzewa nie ruszyłam, tylko po prostu wstawiłam się do energii za działanie tej hrabiny. I to już zaczęło działać, puściło. Więc pewno, że trzeba się kierować sercem, intuicją, jasnowidzeniem w tym, aby ludziom pomóc, żeby prawidłowo to drzewo zdiagnozować. Bo jeżeli nie namierzymy wroga, przyczyny, tej praprzyczyny waszych problemów, to trudno mówić o uzdrowieniu. Trzeba bardzo celnie, trafnie określić, co się zadziało w tym drzewie, czy były działanie magii i jak jest działanie magii, a przez wieki i do czasów współczesnych i dzisiaj też jest magia stosowana dla różnych celów, dla swoich mrocznych. Nie wolno tego robić, ale ludzie się tym parają od zawsze. To my, jeżeli nasi przodkowie parali się tą magią i coś załatwiali poprzez sztuczki przez działania magiczne, sztuczki magiczne to całkiem inna historia, to my wtedy mamy wszystko po grudzie. Musimy odpracować tą krzywdę, którą zadali nasi przodkowie innym ludziom. Tak samo wiecie, działa klątwa, czy przekleństwo, czy urok, czy ludzka zazdrość. Zazdrościć komuś to tyle samo, co mu ukraść. I na przestrzeni wieków pięknie to widać, bo w waszym życiu znajduje to odbicie. Kwintesencją życia waszych przodków jest to wasze tu i teraz. I najgorsze jest to, że działa to zawsze, czyli będzie działało na nasze dzieci, wnuki, prawnuki. Ciągle schemat się będzie powtarzał. Ciągle ci przodkowie będą się w nas czy w naszych bliskich odzywali. Dlatego trzeba pięknie to oczyścić, tak żeby dać szansę sobie, ale również tym następnym pokoleniom. I za 400 lat będzie widać, że ja uzdrawiałam to drzewo, że odpracowałam to, co było i dałam szansę wam i następnym pokoleniom na dobre życie. Pewno, że powiecie, że ja nie chcę odpowiadać za błędy przodków. No i ja też bym nie chciała, przynajmniej za tego Zabłockiego, prawda, że ciągle ktoś mnie oszukiwał i ciągle gdzieś nie mogłam osiągnąć tego życiowego sukcesu, pojmując go po swojemu, bo jeden uzna za sukces, że jest zdrowy, inny uzna za sukces, że jest bogaty, a trzeci, że jest spełniony w miłości. I miejcie tą świadomość, że tu i teraz, dzisiaj pracujecie na to, jak będą żyły następne pokolenia. Dlatego warto pomyśleć o tych, którzy odeszli, którzy tam narozrabiali w tym drzewie, bo przecież na przestrzeni wieków różne rzeczy się działy i wojny były, i ktoś zabierał coś komuś bezprawnie. Zobaczcie, dzisiaj ludzie fortunę gromadzą nie zawsze prostą drogą idąc. Często nieuczciwie. I potem dziwią się, że te dzieci oddają, muszą oddać tą fortunę, czyli spotykają ludzi, którzy im zabierają, oszukują ich. Więc wszystko, co tu dzisiaj, teraz zrobimy, bardzo się liczy, jest bardzo ważne.
Tak jak działania naszych przodków są wynikiem, działania ich wynikają z tego, jak oni żyli, nasze życie jest wynikiem ich działań. I tak samo będą dzieci nasze odpowiadały za te nasze błędy, bo tak jak powiedziałam, grzech nie istnieje. Więc warto się zastanowić nad tym, jak żyć, jaką drogę obrać, na pewno uczciwą, prawą, kierować się sercem. Serce więcej widzi niż oczy, serce więcej słyszy niż uszy. Więc na pewno warto jest zastanowić się nad tym, jak żyć, jak ustawić się do życia, do ludzi, do świata, do siebie, ponieważ ma to przełożenie ogromne na te następne nasze pokolenia. Zobaczcie, dzieci naśladują nasz styl ubierania się, mówienia, uczymy ich podejścia do świata. Albo uczymy ich wrażliwości, albo nie. Bo przecież uczą się od nas dorosłych wszystkiego. Jakież jest zdziwienie, jak źle postąpimy i potem wskazujemy drogę dzieciom, że tak można. I dzieci postępują potem z nami tak. Pamiętam przypadek pana, który źle potraktował ojca. Ojciec mu zapisał za opiekę, bo tak kiedyś można było, gospodarstwo. I on w momencie, jak ojciec przepisał to gospodarstwo, a on podpisał zobowiązanie, że będzie ojciec na jego utrzymaniu, zamknął ojca w pomieszczeniu, które adoptował z chlewika, czy takiego pomieszczenia gospodarczego i przez okno podawał mu jedzenie. Nawet nie zapraszał do siebie. I po wielu latach, jak już miał własnego syna, syn niestety zginął w wypadku, została żona z dziećmi i ta żona postanowiła tego swojego teścia, czyli tego pana, który do mnie trafił, wyrzucić, pozbawić tego majątku, wyrzucić tego gospodarstwa. To, co zrobił swojemu ojcu, sam dostał od tej synowej. I mówi, ja to dzisiaj wszystko rozumiem. Jeżeli pokażemy dzieciom, że można rodziców, czyli ich dziadków, źle potraktować, nie szanować, to to samo dzieci z nami zrobią. Tego samego też nauczą swoich dzieci. I tak w kółko Wojtek, w koło Wojtek. Więc tak jak powiedziałam, pewno, że to nasze oblicze, te nasze działania mają ogromny wpływ na nasze życie i następnych pokoleń, ale też to, co my dzisiaj mamy, jest wynikiem tego, jak żyli nasi przodkowie. I można tą metodą, którą opracowałam, usunąć te trudne wzorce, programy, czy te trudne energie, w których byli nasi przodkowie. Jeżeli gdzieś byli nieuczciwi, kogoś oszukali, to my ten dług spłacamy.
Ja jestem w prostej linii po tym Zabłockim i całe życie jak ten Zabłocki, słuchajcie, aż nauczyłam się uzdrowić to drzewo. Oczywiście, że poprzez modlitwy usunęłam te ograniczenia, te programy, te blokady, które no, kazały mi odpowiadać za tego Zabłockiego. Ale też sobie, słuchajcie, zwizualizowałam to mydło, które zapakowałam tym razem nie na tę łódkę czy tratwę, tylko nie drogą morską, tylko poszłam do kasy PKP, załadowałam to w wagony i sobie zwizualizowałam, że transportuję to mydło zupełnie inaczej. I słuchajcie, to zadziałało. Tak jak powiedziałam, córka powiedziała, ja nie trafiam na ludzi, którzy chcą, abym wyszła jak ten Zabłocki na mydle przez tą znajomość z nimi, że ludzie właściwie wszyscy mi pomagają. I to jest piękne i o to warto zawalczyć. O ten rozwój duszy, zrozumieć życie, że tylko dobro i działanie sercem przynosi pożądane efekty, chociaż na pewno na początku jest trudno. Bo jakby kłody pod nogi, powiecie, są. No tak, bo według starego żydowskiego powiedzenia każdy dobry uczynek będzie ukarany. Nie dlatego, że świat duchowy, ten jasny, czysty, nas za to karze, tylko ten zły chce nas odstraszyć, nie chce, abyśmy czynili dobro, abyśmy pomagali ludziom. Tak mówię, zadaniem naszym na ziemi jest pomoc sobie i ludziom, że to jest ważne, to ile ludziom dajemy i pomagamy. Taką przypowieść wam powiem, kiedy żołnierz i eremita trafili po śmierci do nieba i święty Piotr im otwiera bramę i mówi, no dobrze, no to powiedz mi, do tego eremity mówi, który mieszkał w samotni, co zrobiłeś, że chcesz do nieba przyjść? I on mówi, ach, święty Piotrze, modliłem się. No dobrze, i co jeszcze zrobiłeś? No, pościłem, odżywałem się korzonkami, medytowałem. No dobrze, ale co zrobiłeś? No modliłem się. No nie, no nic dla ludzi nie zrobiłeś, nie możesz wejść tutaj. A ty, żołnierzu? Ach, hulałem, bawiłem się, trwoniłem pieniądze, rozrabiałem. A święty Piotr mówi, tak, ale kiedy spotkałeś wdowę z dziećmi, oddałeś jej ostatni swój grosz i podzieliłeś się chlebem i masz wejść przez tą bramę. I to tak jest, kochani, że te nasze uczynki względem innych ludzi, świata, kosmosu, tak naprawdę najbardziej się liczą. Dlatego nigdy nie można stracić tego człowieczeństwa. Mówimy, że coś jest nieludzkie albo coś jest bardzo, bardzo ludzkie. A jedno i drugie jest w naszej ludzkiej naturze. Przecież tak to jest, że mamy tą jasną i ciemną stronę.
I musimy to przepracować, a jednym z elementów tego przepracowania jest na pewno uzdrowienie drzewa genealogicznego i do tego Państwa bardzo zachęcam, bo warto wyprostować swoje życiowe ścieżki. Warto podążać tą lepszą, dobrą drogą, aby nie tylko poprawić sobie jakość życia, ale też wyprostować ścieżki następnym pokoleniom, które przyjdą po nas.